Witam, Jan Snopkiewicz, jestem zawodnikiem Legii Warszawa, 16-letnim. Boksuję amatorsko jeszcze, ale mam nadzieję, że przejdę na zawodowstwo. Trenuję 5 razy w tygodniu, biegam już dla siebie, to własną kondycję wyrabiam. Ambicje mam, bo po rodzicach straszne. To bardzo charakter mój buduje, pewność siebie. Warunki na Legii są świetne, nie ma co narzekać. Moimi trenerami jest trener Szczerba i bracia Landowscy. Poznaję nowe techniki, szlifuję je do jak najlepszej wartości. Nie wiem, mamy bardzo dobrych zawodników, którzy pewnie pokażą się na młodzieżowych mistrzostwach Polski i Pucharze Polski. Oczywiście pozdrawiam Sebastiana Parysa, obiecałem mu to. Nic, trenować tylko. Bardzo dużo nowych osób przychodzi, ale no to bez charakteru są dzieci niestety. Bardziej już gry internetowe, zero życia, co mnie naprawdę denerwuje. Ale tak to jest naprawdę bardzo dobre. Warunki świetne, naprawdę. Także dziękuję.